Cześć kochani, dzisiaj lecimy na przegląd do Pepco, a tutaj naprawdę pojawiło się bardzo dużo nowości, jest naprawdę na czym oko zawiesić, także zostańcie do końca, bo będą ubrania, będą różnego rodzaju dekoracje do domu, przydatne gadżety, no i oczywiście ozdoby świąteczne. Oczywiście będą też nowe piżamki, czyli to, co lubicie najbardziej. Jeżeli jesteście tutaj nowe, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Sweterek jest w cenie czterdziestu złotych. W Pepco pojawiły się też nowe piżamy, które są dostępne w wersji dla dziewczynek, dla kobiet, dla chłopców i dla mężczyzn, także generalnie dla całej rodziny. Dostaniecie je z długim rękawem i spodnie też z taką długą nogawką ze ściągaczem na dole. Cały komplet kosztuje czterdzieści złotych. Są dostępne też dla dorosłych w rozmiarach do X X L. Kolejną nowością w Pepco są takie swetry z dosyć ciekawym dekoltem w cenie czterdziestu złotych. Rozmiary są dostępne do X X L. Tuż obok znajdziecie też takie sylwestrowe bluzki na ramionczkach. Zobaczcie, jak one są przepięknie błyszczące. Myślę, że idealnie dopełnią każdą sylwestrową kreację i kosztują trzydzieści pięć złotych. Rozmiary są do X X L. Odwracając się na drugą stronę, w Pepco znajdziemy też nowe sweterki. Zobaczcie, z takimi połyskującymi nitkami. Także jeżeli lubicie być ubrane na błyszcząco, ale jednak dosyć bardziej stonowanie, to za czterdzieści złotych w Pepco dostaniecie takie bardzo ładne swetry, które również mogą dopełniać sylwestrową kreację. Poniżej natomiast znalazłam jeszcze takie nowe bluzki, które dostępne są za dwadzieścia pięć złotych w rozmiarach do X X L. No i dobra, zaraz przejdziemy na piżamy jeszcze, bo to, co Wam pokazałam, to oczywiście nie jest wszystko, zaraz będzie tego więcej. A tutaj mamy jeszcze takie, e, zobaczcie, z takim ściągaczem na jednym ramieniu i na drugim w cenie dwudziestu pięciu złotych. Ok, no to lecimy dalej, bo tutaj mamy takie świąteczne koszule w szarym kolorze. Zobaczcie, z takim dzwoneczkiem, tylko ciężko to ściągnąć. Z takim dzwoneczkiem. Ten dzwoneczek jest taki brokatowy, błyszczący. No i tutaj jeszcze u góry ma taką jodełkę. Piżamki są dostępne w cenie, już Wam patrzę, trzydziestu złotych w rozmiarach do X X L. Tutaj dalej jeszcze widzę taką fajną koszulę w takie niedźwiedzie, już Wam oczywiście pokazuję, z długim rękawem. Zobaczcie, bardzo ładnie się prezentuje, jest bardzo fajna, taka zimowa z wyglądu. Kosztuje trzydzieści złotych, a w rozmiarach jest do X X L.
Tutaj na samym końcu mamy jeszcze taką, która jest w takiej muminki dostępna. Musiałam przełożyć, bo po prostu nie umiałam tutaj ogarnąć tego wieszaka, żeby Wam cenę w ogóle pokazać, ale tu widzę, na tej też nie ma. Już Wam tu pokazuję, moment. Cały zestaw dostępny jest za trzydzieści złotych w rozmiarze do X L, a tutaj mamy takie spodnie długie w serduszka, też takie, zobaczcie, wrózgi za dwadzieścia pięć złotych w rozmiarach do X L. One jeszcze na dole mają ściągacz. Tutaj macie jeszcze takie pieski z kokardą, znaczy z tym, z czapką i do tego jest jeszcze, one mają w środku, są wyłożone, wiecie, takimi kuleczkami. E, już Wam pokazuję tu jeszcze cenę Mikołaja. A okej, a tutaj mamy z muminków takie grzejące, wiecie, e, maty, czy jak to się nazywa, grzejące woreczki za dziesięć złotych. Na dole też są nowe czapki, takie z bąblem, zobaczcie, na przykład za dwadzieścia złotych. No i do tego oczywiście możecie sobie dobrać jakieś rękawiczki. E, tutaj też jest dosyć duży wybór w Pepco tego. Idę dalej, bo widzę tu jakieś fajne, długie bluzy. Ja lubię takie długie, słuchajcie, bo w zimie one, jeżeli nosicie płaszcz, to są bardzo takie praktyczne, e, bo mocno zakrywają pupę, plecy, więc fajnie ogrzewają. E, cena takiej bluzy to siedemdziesiąt złotych w rozmiarze do X X L. E, tutaj jeszcze coś z tyłu widzę taką fioletową. Też Wam ją chciałam pokazać, ale one już chyba były w Pepco, także to w sumie żadna nowość. Te są w cenie pięćdziesiąt złotych. O, takie fajne kapcie, zobaczcie, z takim baranem w środku. No, na pewno cieplutko w nich na pewno będzie, dwadzieścia pięć złotych, tego nie można im zarzucić. A tutaj na dole jeszcze widzę jakieś takie świąteczne dresy. Zobaczcie, taki polarowy z taką kokardą, tasiemką z tyłu. Bluza kosztuje trzydzieści pięć złotych w rozmiarach do X X L. I do tego możecie sobie dobrać na przykład spodnie. Spodnie kosztują trzydzieści pięć złotych w rozmiarach do X X L, także tu możecie skompletować sobie cały dres. No i też coś dla panów. Zobaczcie, tutaj mamy takie świąteczne swetry, e, no bo skoro pani będzie ubrana świątecznie, to pan też musi, <laughs> pięćdziesiąt złotych. Jeszcze takie bluzki też znalazłam. Zobaczcie, z Merry Rickmas. No trochę na odwrót, ale nie no, wiadomo o co chodzi. Kosztują trzydzieści pięć złotych. No i tutaj, jeżeli nie lubicie takiej mocno czerwieni, to coś w granacie za pięćdziesiąt złotych też dla panów. Jeszcze tu w ogóle widzę jakieś bluzki też takie, zobaczcie, nowe. Bawełniane za siedemnaście złotych.
A tutaj mamy takie czerwone, też takie z napisem świątecznym. Dostępne są w cenie siedemnastu złotych. Ok, idziemy dalej, bo tu widzę jakieś piękne koce. Ja na te koce się nie mogę napatrzeć dosłownie. sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów w cenie stu złotych. Takie fajne frędzelki mają, zobaczcie, takie złote nitki. Tutaj natomiast mamy, jeżeli chcecie same sobie zrobić, wiecie, takie świąteczne dekoracje, wieńce, za czterdzieści pięć złotych macie tą choinkę, ale ona jest tak, ona jest bardzo bogata, naprawdę, bardzo. Możecie coś z niej sobie tutaj jakieś bombeczki, wiecie, dodekorować, bądź zostawić po prostu taką, a tutaj macie takie gotowe za czterdzieści złotych. No i w sumie tutaj chyba z tego działu to wszystko. Nie, tutaj te dzwonki mi się też bardzo podobają, one kosztują dyszkę. Takie gałązki też dekoracyjne, świąteczne za siedem złotych, jeżeli tam lubicie sobie same zrobić, wiecie, jakieś dekoracje fajne w wazonach sztuczne, to myślę, że fajnie się przydadzą. Właśnie tutaj jest bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o wzory. Z kubków mamy też takie nowe, ja ich przynajmniej wcześniej nie widziałam, za piętnaście złotych. Tutaj ten też w te kolorowe paski mi się to kojarzy z rózgą, ale też go wcześniej nie widziałam, on jest fajny, jest taki kolorowy, ale też delikatny, nie jest jakiś mega powydziwiany, ale jest bardzo świąteczny. No i tutaj jeszcze taki z takim panem Mikołajem. Za dyszkę. Bardzo tanie, Wam powiem szczerze, są te kubki. Gdzieś tam oglądałam też w innych sklepach, na przykład w Teddy i to było strasznie drogo, jeżeli chodzi o kubeczki, za dwanaście złotych na przykład jest ten. Odwrócimy się jeszcze na drugą stronę, bo tutaj takie fajne butelki z bambusową pokrywką. Zobaczcie, ona ma taką silikonową e, dziurkę, gdzie możecie sobie wsadzić po prostu słomkę. I fajnie, bo ta słomka nie będzie tu nigdzie przeciekała. Dostępne są różne wzory. Czarne z taką kolorową posypką jakby. Wszystkie te butelki są w cenie piętnastu złotych. Zobaczcie, jaki piękny półmisek za trzydzieści złotych, ale jestem nim zakochana, tak wiem, już go kiedyś pokazywałam, ale jest tak piękny, że normalnie nie mogłam po prostu się oprzeć, żeby Wam go jeszcze nie pokazać raz, żeby Wam po prostu o nim przypomnieć, że taki piękny jest. Tutaj natomiast mamy też takie świąteczne miski, które kosztują trzydzieści złotych.
Sleep at night.
No i co tutaj dalej? Tutaj mamy jeszcze takie duże talerze, też takie piękne, bordowe, za trzydzieści pięć złotych. Ok, to to odkładamy, bo tutaj obok też widzę fajne pojemniki. Zobaczcie, też z taką bambusową pokrywką na jakieś, wiecie, pierniki, czy co tam chcecie sobie w kuchni przechowywać. Ten na przykład kosztuje dwadzieścia złotych, ten z reniferami jest w tej samej cenie. Tutaj natomiast macie takie klasyczne, które nie tylko posłużą w święta, ale posłużą Wam po prostu przez cały rok i one też bardzo fajnie wyglądają, bo podoba mi się ten design tej bambusowej pokrywki połączonej z tą czarną klamerką. Kosztują siedemnaście złotych. Powyżej też takie mocno świąteczne, zobaczcie, z zieloną wstążką i do tego w zestawie jeszcze z foremką do pierników za siedemnaście złotych. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie, bo nie widziałam jeszcze nigdzie takich słoiczków, żeby miały jeszcze w zestawie foremkę. Są też nowe zegary za trzydzieści złotych i zobaczcie, jakie one mają, e, teksturę tak, takiego wachlarzyka. Tutaj natomiast mamy nowe osłonki na doniczki i też są bardzo ciekawe. Kosztują trzydzieści złotych. Lecąc dalej, co nam się tutaj jeszcze pojawia takiego fajnego z nowości? Tak sobie przeglądam to, żeby Wam tutaj wyłapać. Może jeżeli tak pokazuję, to sami sobie coś znajdziecie. Ale już tutaj na dziale z poduszkami znalazłam też takie na, na krzesła, siedziska za czterdzieści złotych. One wyglądają mocno jak świąteczne. <clears throat> Tutaj natomiast mamy też takie piękne, rustykalne poduszki za czterdzieści złotych. Zobaczcie, ten wzór jest taki mega starodawny, mi się to strasznie podoba. A z tyłu są po prostu matowe. Oczywiście nie obeszłoby się też bez nowych narzut. Jeśli bym Wam nie pokazała, to po prostu bym sobie tego nie wybaczyła, bo te są bardzo ładne, są takie stonowane, dwieście na dwieście dwadzieścia w cenie tylko osiemdziesięciu złotych, ale słuchajcie, naprawdę są piękne, są takie z klasą i są, wiecie, nie takie krzyczące. Tutaj natomiast mamy jeszcze takie piżamy za pięćdziesiąt złotych w rozmiarach do X X L i zobaczcie, one są z długim rękawem i w zestawie są długie spodnie. Natomiast też dostaniecie w białym. Jeżeli wolicie coś jaśniejszego, to oczywiście takie białe też są dostępne. No i oczywiście te białe są też w cenie pięćdziesięciu złotych. Nowości świątecznych w Pepco dostępne są takie świeczki, które tutaj na przykład są o zapachu pomarańczy, czy na przykład innych w cenie dwudziestu pięciu złotych. I tutaj jeszcze, co Wam chciałam pokazać, to na przykład takie świeczki, których już sama otoczka jest bardzo ładna i myślę, że już są samą dekoracją są naprawdę piękną, kosztują trzydzieści pięć złotych.
Tutaj dostaniecie też takie w formie takiej gwiazdy. Zobaczcie, jakie piękne jest samo opakowanie. Też kosztują piętnaście złotych. Dobrze, to teraz lecimy dalej, bo oczywiście tutaj mamy jeszcze takie zestawy świeczek z muminków. Oczywiście hity, słuchajcie, zostawiam Wam na sam koniec, bo pokażę Wam coś jeszcze naprawdę pięknego. Tutaj mamy jeszcze taką świeczkę za dwadzieścia pięć złotych. A teraz się odwrócę, żeby pokazać Wam coś pięknego. Zobaczcie na te zestawy prezentowe w tej złotej klatce, jak one pięknie wyglądają. Tutaj macie płyn, w sensie taki perfum i do tego na przykład świeczka, no po prostu śliczne. czterdzieści złotych. Myślę, że one naprawdę zrobią na kimś wrażenie, jeżeli będą jakimś prezentem. Do tego też w Pepco dostaniecie nowe świeczki w kolorze takim czerwonym, które kosztują tylko siedemnaście złotych, więc za tak dużą świeczkę to naprawdę cena jest bardzo w porządku. Z kolejnych nowości jeszcze pojawiły się też takie zestawy do łazienek. Zobaczcie. Oczywiście świąteczne w kolorze takiego czarnego marmuru w cenie dwudziestu pięciu złotych. Ale dostaniecie też oczywiście takie mocno świąteczne i zaraz Wam pokażę. Tutaj na przykład są takie białe. Wiecie, żeby każdy po prostu dopasował kolor dla siebie. Te też kosztują dwadzieścia pięć złotych, ale na koniec mam dla Was hit, bo tutaj są, zobaczcie, jakie piękne mydelniczki z kubeczkami na, w takim, wiecie, bałwankowym stylu, czyli stricte świątecznym i to jest naprawdę bezapelacyjny hit tych świąt, dwadzieścia złotych. Na dziale jeszcze z nowościami znalazłam takie przepiękne renifery w kolorze takim złotym. Wiecie, to są takie bryloczki, jakby zaczepki, dyszkę. Kosztują dwie, do serwetek na przykład. Tutaj mamy takie talerze, ale zobaczcie, jakie przepiękne w formie takiego liścia dwukolorowego. No po prostu rewelacyjnie wygląda. dwadzieścia pięć złotych. Z tyłu jest taka matowa tekstura, no bardzo fajnie. No i co jeszcze? Tutaj z nowości mamy też taką poduszkę. Zobaczcie, która posiada takie złote nitki, co powoduje, że ona jest taka stonowana, delikatna, ale też delikatnie połyskująca. Kosztuje pięćdziesiąt złotych. No i słuchajcie, jest taka mocno elegancka. Tutaj u góry mam jeszcze takiego misia, który trzyma kocyk. Zobaczcie, jaki on jest w ogóle słodki. Może być naprawdę fajnym też prezentem dla kogoś. Świetnie wygląda. Kosztuje trzydzieści pięć złotych.
Ok, jeszcze chciałam Wam pokazać też kilka obrusów, bo ten jest po prostu bardzo przyjemny w dotyku, jest taki śliski, jest też moim zdaniem, nie będzie się tak mocno brudził. dwadzieścia pięć złotych, zdecydowanie łatwiej jest w czyszczeniu. Ten już natomiast mniej, ale też jest bardzo ładny, kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Tutaj jeszcze takie cudo błyszczące. Zobaczcie, on jest taki mocno prześwitujący, to takie delikatne nakrycie. I tutaj mamy jeszcze taki sam, tylko z takimi płatkami śniegu wyszytymi. One obydwa kosztują teraz trzydzieści złotych, są już, słuchajcie, przecenione, obszyte są taką białą lamówką. No i tutaj już ostatni, też bardzo ładny. Ten już nie jest prześwitujący, ten już po prostu jest zakrywający, kosztuje pięćdziesiąt złotych. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki wielkie Wam za przegląd. Mam nadzieję, że wytrwałyście do końca. Do zobaczenia. Hej!